Pisanie scenariuszy do filmów na YouTube wcale nie musi być takie trudne i nie musi zajmować Ci tak wiele czasu. Gdy ja zaczynałem swój kanał w maju 2023, każdy skrypt pisałem 2 godziny, obecnie robię to pół godziny i w tym filmie powiem Ci, w jaki sposób udało mi się zmniejszyć ten czas bez spadku, a nawet z przyrostem jakości. Nie wiem jak Ty, ale gdy ja chodziłem jeszcze do szkoły, wiele razy była taka sytuacja, że na polskim pani zadawała mi rozprawkę. I oczywiście wtedy byłem mega wkurzony, bo nie chciało mi się siedzieć, pisać, myśleć i marnować na to czasu. Później jeszcze na maturze czy na studiach czasami się zdarzyło, że tą rozprawkę musiałem pisać, ale wyciągnąłem z tego jedną kluczową lekcję, że tak naprawdę jeśli chcemy, żeby jakiś tekst był dobry, musimy podzielić go na wstęp, rozwinięcie i zakończenie. I gdy w ten sposób zacząłem podchodzić do pisania scenariuszy, do filmów na YouTubie, wszystko kompletnie się zmieniło. Nie dość, że ten czas, w którym je pisałem, mega się zmniejszył, to jeszcze mogłem po prostu stworzyć sobie gotowy schemat, o którym za chwilę Ci powiem, i dzięki temu nie musiałem przejmować się już tym, że za każdym razem jak piszę skrypt do nowego filmu, to muszę wymyślić coś świeżego, tylko po prostu miałem schemat, za którym podążałem. Jednak gdy zaczynałem stosować tę metodę, nie rozumiałem jednej bardzo ważnej rzeczy, bo widzisz, gdy oddajemy naszą rozprawkę pani z polskiego, ludziom na maturze, to oni muszą ją przeczytać i ocenić. Ale jeśli nie zaciekawimy widza pierwszymi 5, 10 sekundami naszego filmu, to on z niego wyjdzie i nigdy więcej nie usłyszy, co mamy w nim do przekazania. Dlatego właśnie powinniśmy poświęcić 80% naszego czasu na pisanie wstępu. Jakiś miesiąc, 2 miesiące temu obsesyjnie szukałem filmów na YouTubie o tym, jak pisać dobre wstępy. Znajdowałem masę metod, które niby działają, masę rzeczy, które powinniśmy zawrzeć w tych naszych wstępach i doszedłem do wniosku, że tak naprawdę ten wstęp powinien być jak najprostszy i powinien robić jedną kluczową rzecz, której ja, gdy zaczynałem swój główny kanał, nie robiłem przez dobre 2-3 miesiące, przez co mega dużo osób wychodziło z moich filmów w pierwszych 30 sekundach. I teraz najprościej będzie mi to wytłumaczyć na przykładzie MrBeasta i Ojwojtka. Widzisz tutaj dwie miniaturki. Na obu są ludzie plus sportowy samochód. Tylko różnica jest taka, że gdy klikniesz w film MrBeasta Lamborghini kontra największa niszczarka na świecie, to faktycznie zobaczysz to Lamborghini i największą niszczarkę na świecie. A gdy klikniesz w film Oj Wojtka, jedyne co zobaczysz to, że będą się oni ścigać autostopem przez Europę, ale żadnego sportowego samochodu nie ma. I tutaj jest klucz do pisania wstępów na YouTubie. Jeśli mówisz coś w tytule, na przykład jak wbiłem 10 tysięcy subskrypcji, to upewnij się, że w pierwszych 5 sekundach powiesz o tym i pokażesz, że faktycznie udało Ci się zdobyć te 10 tysięcy subskrypcji, bo inaczej osoba, która kliknęła w Twój film, będzie zastanawiać się, czy ten gościu na pewno to zrobił, czy ten gościu przypadkiem nie oszukał mnie teraz i nie chciał tylko, żebym kliknął w jego film, ale wcale nie zrobił tego, co obiecał mi przedstawić. I naprawdę ja wiele razy, nawet na tym kanale, popełniałem ten błąd, że w pierwszych 5 sekundach nie mówiłem o tym, o czym mówił tytuł. Dlatego właśnie, jeśli chcesz, żeby za każdym razem Ci to wychodziło, to tytuł wymyśl przed tym, jak zaczniesz pisać skrypt. Przez co, gdy będziesz pisał ten wstęp, będziesz wiedział, ok, Dobra, tytuł jest jak pisać skrypty na YouTubie, więc na początku powiem, że pisanie skryptów na YouTubie wcale nie musi być trudne. To jest po prostu potwierdzenie tytułu. Naprawdę nie musisz mieć Lamborghini, nie musisz mieć największej niszczarki na świecie, żeby po prostu potwierdzić to, o czym będzie film w jego pierwszych 5 sekundach. Teraz okej, wiemy, jak zeskryptować pierwsze 5 minut, ale co dalej? We wstępie, który powinien trwać mniej więcej 30 sekund, jeśli nagrywasz filmy podobne do tego, czyli takie, w których przekazujesz informacje, a mniej więcej 10 sekund, jeśli nagrywasz filmy w stylu MrBeast, Freeze, czyli takie, które mają po prostu dostarczyć rozrywki widzom, powinieneś jeszcze przedstawić plan, ponieważ nasz mózg uwielbia, gdy wie, co będzie znajdować się w filmie. Po tym, jak już pokażesz widzowi, że jesteś kompetentną osobą do tego, żeby mówić o temacie, o którym będzie film, powiedz mu, w jaki sposób przekażesz mu informację, żeby miał ten plan przed oczami. Dzięki temu też będzie sobie myślał, że jeśli wyjdzie z filmu, no to ominie kluczową część, która na przykład będzie na końcu, albo po prostu będzie czekał na to, aż będzie ona omawiana. I teraz, gdy już wiemy, jak pisać wstępy, przechodzimy do rozwinięcia, bo nawet jeśli nasz wstęp będzie 10 na 10, no to nikt nie będzie oglądał naszego filmu, jeśli nie wiemy, co zrobić w rozwinięciu. I tutaj jest najważniejsza rzecz, którą powinieneś praktykować, gdy zaczynasz na YouTube. Bo widzisz, gdy ja zaczynałem na YouTube, w tym maju 2023, zastanawiałem się tylko, jak mogę przekazać najlepsze informacje. Szukałem po prostu tych informacji wszędzie, spisywałem to sobie w zeszytach, w skryptach, gdzie tylko popadnie. Mówiłem o złych nawykach i wyszukiwałem sprawdzone metody naukowo, jak się ich pozbyć. Ale prawda jest taka, że jeśli nie będziesz potrafił opowiedzieć dobrej historii i przedstawić o sobie, że byłeś w miejscu, w którym właśnie ona jest i jesteś teraz w miejscu, w którym chce ona być, to nikt nie będzie cię słuchał. Bo możesz mieć najlepszą wiedzę na świecie, ale jeśli nie będziesz mówił historiami i nie będziesz potrafił ich dobrze opowiadać, no to niestety długoterminowo takie coś po prostu nie wyjdzie. Historie ludzie opowiadają sobie od czasów prehistorycznych. One są starsze niż pismo. Jak sobie wyobrazisz takie hieroglify, które Egipcjanie pisali na piramidach, na ścianach, to wszystko były historie. Nie znaliśmy pisma, a nadal opowiadaliśmy sobie historię. Więc naprawdę potraktuj tą radę poważnie, naucz się dobrze opowiadać historię. Na tym kanale nagram cały film o tym, w jaki sposób ja się tego nauczyłem, jak krok po kroku Ty również możesz to zrobić, więc upewnij się, żeby zostawić teraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a gdy już nauczysz się tych historii i gdy zrozumiesz, że są one mega ważną częścią rozwinięcia, następną rzeczą, którą możesz zastosować w tej części, są kroki i strategie. I to możesz również połączyć z historiami. Zobacz, w jaki sposób ja to robię. Opowiadam Ci jakąś historię, na przykład o tym, jak dowiedziałem się, jak ważne są historie i przez to wiesz już, jaki krok powinieneś wykonać, czyli nauczyć się opowiadać historię. Strategią jest samo w sobie, jak to zrobić i tak jak powiedziałem, powiem to o tym w innym filmie, ale nie zmienia to faktu, że to jest wszystko część rozwinięcia, czyli naucz się opowiadać dobre historie, miej dobre informacje i przekazuj je w taki sposób, żeby widz był w stanie je zrozumieć jak najprościej. I teraz zakończenie. Wiele osób pomija tą część i przez to ich filmy nigdy się nie wybijają, ponieważ jak zauważysz sobie w statystykach YouTube'a, najczęściej nasze filmy wyglądają tak, że na początku jest mega duży spadek i na końcu jest mega duży spadek. Żeby tego uniknąć, musisz nauczyć się robić dobre zakończenia. Jak to zrobić? Już Ci mówię. Nie możesz sprawić, żeby widz wiedział o tym, że film zaraz ma się skończyć. Wiele osób popełnia ten błąd, że mówi: No i to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz, lajka, udostępnić i wszystko inne. Ale pomyśl sobie, gdy Ty oglądasz jakikolwiek film na YouTubie i widzisz, że zaraz ma się skończyć, to czy zostajesz do końca, czy słuchasz tych ostatnich 20-30 sekund? Jeśli gościu, którego właśnie oglądasz, realnie powie Ci, że już koniec filmu i możesz sobie wyjść, teraz po prostu zostają tylko ci, którzy chcą zostawić suba, komentarz, lajka i wszystko inne. No nie. Wyjdziesz z tego filmu, nie będziesz marnował swojego czasu. Dlatego upewnij się, że w każdym Twoim zakończeniu nie pokazujesz widzowi, jakby film się kończył, a następnie robisz tą jedną rzecz, której nie stosowałem w moich filmach praktycznie nigdy na moim głównym kanale, a jestem pewny, że gdybym ją stosował, to mój kanał urósłby po pierwsze dużo szybciej, a po drugie do dużo większych rozmiarów, a jest to łączenie swoich filmów. Za każdym razem, gdy kończysz film, powiedz, że masz inny film, który może widza zaciekawić, przez co gdy w niego kliknie, spędzi więcej czasu na Twoim kanale, a YouTube będzie polecał Twój kanał bardziej, ponieważ jedyne, na czym zależy algorytmowi YouTube'a, to żebyś przytrzymał widza na Twoim kanale i w ogóle na platformie jak najdłużej. W tym filmie tutaj tłumaczę metodę Spidermana, dzięki której Iman Gadzhi wzbogacił się niesamowicie, jak łączyć te filmy w poprawny sposób, więc możesz obejrzeć sobie go zaraz po tym, a teraz przechodzimy do najważniejszej części, bo widzisz, wiesz już, jak pisać wstępy, wiesz już, jak pisać rozwinięcia i zakończenia i być może myślisz sobie teraz, że to wszystko, przecież wiem już wszystko, ale to nieprawda, bo to, że masz tą wiedzę, nie sprawi, że będziesz pisał skrypty mniej niż 2 godziny. Powiem więcej, to właśnie sprawi, że będziesz poświęcał na nie więcej czasu, bo teraz będziesz zastanawiał się, jak napisać dobrą historię, będziesz zastanawiał się, okej, jaki realnie plan chcę przeprowadzić w tym filmie i jak przekierować widza na następny film. Dlatego właśnie musisz zrozumieć, jaki rodzaj skryptu będzie dla Ciebie najlepszy. Gdy ja to zrozumiałem, tak jak Ci powiedziałem na początku, zmniejszyłem ten czas pisania scenariuszy z 2 godzin do 30 minut, a jakość się podniosła. I teraz są 3 rodzaje pisania skryptów. Pierwszy rodzaj, który ja stosowałem na swoim głównym kanale przez bardzo długi czas i przez to właśnie pisałem skrypty po 2 godziny, jest to word for word, czyli piszesz słowo w słowo to, co chcesz powiedzieć i dosłownie czytasz z monitora, który ja mam na przykład tutaj teraz, tak jakbyś po prostu czytał rozprawkę na głos. Drugi rodzaj to jest skryptowanie samego wstępu, bo tak jak Ci powiedziałem, wstęp jest najważniejszy, więc czytasz ten wstęp słowo w słowo, a następnie lecisz już na spontanie, mówisz to, co chcesz powiedzieć i to najlepiej działa dla mnie. Ale jest jeszcze trzeci rodzaj, który wiele osób może zastosować i który najpewniej, gdy zastosujesz, to po prostu obniżysz niesamowicie czas, w którym piszesz te skrypty, a są to bullet points. Powiedzmy, że nagrywasz film 3 poranne nawyki, które naprawią Twoje życie. I teraz możesz zrobić tak, albo napisać to słowo w słowo, albo napisać sam wstęp i potem nie pisać już nic, tylko po prostu wymyślić te nawyki na posiedzeniu, albo po prostu mieć je z tyłu głowy, albo możesz napisać wstęp, a następnie wypunktować sobie te nawyki i zastanowić się, jaką historię opowiesz do każdego z nich, przez co widz będzie dużo bardziej zaangażowany, bo tak jak powiedziałem, opowiadanie historii to jest najlepsze, co możesz zrobić, żeby widz oglądał Twój film do samego końca. Ale nawet jeśli będziesz potrafił opowiadać je dobrze, nawet jeśli Twój wstęp będzie perfekcyjny, to nikt nie zobaczy Twojego filmu, jeśli najpierw w niego nie kliknie, a w tym filmie dowiesz się dokładnie, jak zmusić wszystkich do klikania w Twoje filmy. Klikaj, oglądaj i razem na szczyt. Jazda!